Siemano, z tej strony mendi, dzisiaj ze mną jest Jeremia Dixu.
Witam, witam.
Dzień dobry.
I mówiliście ostatnio też, że chowane wam się podobają, ale dzisiaj powinniśmy, bo mamy dwie osoby, które znają Brookhaven, co nie? Tam znacie trochę lepiej Brookhaven, co nie? Od innych.
No, coś tam znam.
<laughs>
Coś tam byliśmy.
Coś tam znam.
No tak, więc dzisiaj...
Tak, tak jedna osoba nas czasami zaprowadzała do Brookhaven i kazała dziwne rzeczy robić. E, Ona jak na M chyba się nazywał mendi?
Tak, tak, tak.
E, A nie, a to chyba tak.
A nie wiem, nie, nie znam go, nie znam go, nie znam go. To tak, dzisiaj, jak to wiecie, to zawsze jak robiliśmy chowane, a Dixu pewnie wie, to był poziom łatwy, średni i trudny.
Był, był.
Dzisiaj zaczynamy od średniego, trudnego i nie,
O nie.
Nie no. <chuckles>
niemożliwego. No tak, mamy trzy poziomy trudności, ale zaczynamy od normalnego wyżej. To chodźcie teraz za mną za kościół. Ja zaraz wam pokażę, jakie kryjówki dla was przygotowałem, bo są przygotowane specjalnie. No i mamy na początku normalny, później jest trudny, a na końcu jest niemożliwy.
Kurde.
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No dobra, zobaczymy.
No ale z niemożliwym coś czuję, że może być tak, że go nie znajdziemy w ogóle, bo chyba takiej sytuacji to jeszcze nie było, żeśmy się chyba nigdy nie znaleźli do końca odcinka.
No, <laughs> chyba nie.
No, to zobaczymy, zobaczymy. No bo patrzymy teraz tak, na początku normalny poziom trudności. Yy, możecie, yy, weźcie sobie też wózek w rękę, żeby łatwiej wam było szukać.
Oby.
To też jest ważne.
Ja już mam spokojnie, ja już mam, ja już mam.
Bo wtedy jak będzie gdzieś w ścianie coś, to mnie wyjmiesz tym wózkiem.
Dobra.
Dobra, taki domek jest zrespiony.
Dobra. Czyli w tym się chowamy.
Dobra.
Co?
Chyba jakoś nie... Nie wiem, chyba
Tak.
To ja się już przygotowuję do chowania.
szukamy chyba.
Ale nie, to ja się chowam, a ty szukasz.
My ciekawie się chowamy? A, to się...
A, to ty się chowasz i my cię mamy znaleźć.
Dobra.
Tak jest, dlatego mówię poziomy trudności.
<chuckles>
<laughs> Weź sobie wózek, że...
O, to ja będę średnim poziomem między wami.
Weź sobie wózek, żeby mnie złapać, jak będzie gdzieś w ścianie lub coś, okej.
O.
Więc tak, nie patrzcie się teraz, ja idę się schować. Możecie sobie iść do... Tylko nie patrzcie się na ten domek, dobra?
Dobra, to ja do swojego domu tutaj wejdę.
Nie.
Dobra, dobra, my tutaj mamy swój dom.
Dobra, to my będziemy tutaj w domku Adixa.
Ło, ale, <chuckles> ale chata.
Dobra. I ja teraz muszę tylko na pewno zobaczyć, tak, bo to średni, więc powiem wam, na średni sobie nie przygotowałem. <laughs>
Dobra, a czekaj, to na ile masz, jakby na innym poziomie jesteś przygotowany, czy tak średnio?
Tak, na inny jestem przygotowany, na średni nie jestem przygotowany, ale myślę, że to na spokojnie.
O kurde.
Dobra, zrobimy już tak. Sobie, nie będzie, nie będzie ten. Yy, o kurczę.
A to ja sobie rysuję.
A mendi tutaj szykuje jakieś dzikie kryjówki, zaraz będzie tutaj rachu ciachu i będzie później, o, gdzie jest
No, no tak już
No tak,
mendi?
trochę długo się chowasz.
tak, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Tak długo to jakoś nie.
Dobra, niech będzie, niech będzie. To będzie kryjówka... Nie, nie będę tego robił, bo to będzie wtedy trudne dla was. Yy, dobra.
O, jaki miły nagle.
Okej.
<chuckles>
To nie, bo to normalny poziom trudności. Dobra, możecie szukać.
Dobra.
Dobra, dawaj go, dawaj
Ja patrzę,
No to lecimy.
go, Adix.
kto, kto pierwszy wchodzi do domu.
Lecimy.
Lecimy, lecimy, dobra, wózek.
Adixu wchodzi pierwszy, zanim wchodzi Remi.
Dobra. Kuchnia nie ma.
Remi, wyjmij sobie wózek. Okej, no i szukajcie. To jest poziom normalny, więc no, jak chwilę poszukacie, to zaraz znajdziecie na pewno.
Ta, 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 on pewnie zawsze tak mówi, tylko żeby nas tutaj pod, podburzyć.
A, z pewnością. Zawsze tak mówi, zawsze tak mówi i chowa się w jakichś takich dziwnych tych.
Hmm.
Tak, dokładnie, zawsze się chowa później. O.
Dobra. Kuchnia jest przeszukana na wylot, dosłownie. Nie, nie może być w kuchni.
Mm, hmm, hmm.
No zobaczymy.
Kuchnia jest czysta.
Mówisz, że kuchnia czysta, tak? Dobra.
Dobra, już nie bejtuj nas.
No nie, no nie, no widzę, że wchodzisz do, gara do
<laughs> Nie każdy, że kuchnia jest czysta.
Ta, bejtuje, to jest bejter.
garażu. Wchodzisz do garażu, a nie do kuchni.
Nie, bo ja kuchnię już przeszukałem cała.
A Jeremi tutaj w szybie coś tam w lustrze próbował coś robić.
O, mam cię, mam cię, mam cię!
Co, już?
Jesteś? Jest, Mendi, jest! Zobacz,
Ha!
Tak, tak.
patrz, jak siedzi tutaj.
Gdzie on był?
Nie, nawet nie wiem, gdzieś tutaj chyba, tutaj albo gdzieś tutaj, nie wiem nawet, jakoś tak mi wlazł na wózek.
Złapałeś mnie z drugiej strony. Tu byłem.
Pokaż.
<laughs> Tu.
No?
Gdzie ty byłeś?
W sejfie.
A tu byłeś!
W sejfie był.
W sejfie.
W sejfie byłeś, ojej.
O!
No dobra, no to chcecie, no to tak już jest, dobra. To było łatwiejszy.
To, to był, nie wiem ile nam to zajęło. Chyba mniej niż minutę na, nawet.
To, norma to, to normalne było, no nie było to za proste, naprawdę tutaj też fart troszeczkę się liczył. Więc lecimy z poziomem trudnym.
Żaden fart.
Jesteście gotowi na trudny?
No i Mendi tutaj kombinuje, już kręci tutaj.
Dobra, czyli to już okazuje, że ma być trudniej.
Już kręci, żeby trudniej było.
Już tutaj.
Dobra.
Tak ci Mendi znajdziemy w pięć sekund.
Mówisz?
Dokładnie.
No.
No dobra. To możecie zobaczyć, jaki to jest
Cokolwiek
Możesz się chować gdzie
domek.
zrobisz.
tylko chcesz, a my i tak cię znajdziemy. Znajdziemy
Możecie zobaczyć...
Właśnie.
cię i dorwiemy.
Możecie zobaczyć, jaki domek to jest.
O, czekaj, jaki wziąłeś domek? O, bo nie, to jest
O, to ten.
No.
ten... To jest ten
Yy.
Adix, dawaj, bierzemy siekierę i lecimy na chłop, na niego, dawaj.
dom, co jest... <laughs> Do... Ale w tym domu są sekrety.
Dawaj, Adix, bierzemy, gdzie jest siekiera?
Ułatwię, uła, ułatwię trochę wam.
Dobra, czekaj, biorę siekierę.
Ułatwię.
O, dobra.
Mimo wszystko troszeczkę wam to ułatwię. No bo jak widzicie... Yy.
Ja już mam tutaj siekierę przygotowaną.
Czemu masz siekierę?
Eee, nie, bo tutaj drewno spadło przed domem, wiesz?
Nie pozostaw dla lotników. <laughs>
Ja mam nawet strzykawki przygotowane, kajdanki, paralizator i ten.
O!
I jeszcze do tego namiot, żeby można było gdzieś przykimać, jak będzie na polu spał, bo go znajdziemy.
No idealny zestawik na Mendiego.
No dobra. Yy. Kurczę. Jest to kryjówka.
Tylko, tylko do minus...
Można powiedzieć tak, że ona jest trudna, ale no możecie to przypadkiem znaleźć. No dobra, dawaj, ruszać się.
Dawaj, Adix, lecimy z nim.
Dobra.
Dobra, przypadkiem to my go znajdziemy zaraz.
Lecimy z nim. Tylko <laughs> ten dom...
Kto wchodzi pierwszy do domku?
Ten...
Adixu! Później Jeremi.
Ten dom to ma tyle sekretów, że o! <laughs> Dobra, a nie ten.
O nie, czekaj, się zbugowaliśmy na tym.
No.
Mm, dobra, dobra. Nie, on coś kręci, on coś kręci.
Yy...
On gdzieś tu będzie.
No zobaczymy.
Hmm.
Dobra, tu go nie ma. Tu też go raczej nie będzie.
Ej, czemu jest, czemu ja przyszedłem przez ścianę za kiblem?
Jak to?
<laughs> Co jest w tym domu nie tak?
No, tam jest dziura. Dobra, widzę cię, jesteś tutaj.
O, widzi, widzi mnie, albo ciebie. Ja wiem, tutaj kogo on może widzieć?
Cały czas was widzę.
Tafa.
Jest tam na kamerach patrzę.
Aha.
<laughs> Więc na spokojnie, dobra. Yy, teraz tak.
Kurde, tutaj...
A nie widzę... O, a Jeremi tam u góry cały czas, ja spadł na dół.
Patrzy...
Sekret mi się
Nie, no jak?
O.
zdaje.
A, o! Czekaj, wie... Nie, no nie mogę jednak.
No byłem w sekrecie jakimś.
Nie, nie. No widziałem, widziałem, że gdzieś tam wpadłeś do sekretu. Okej, wychodzisz. Okej, idziesz na dół, tak?
Nie do końca.
Nie, nie, a myślałem, że idziesz na dół, ale idziesz tam do kolejne pokoje, a Dix teraz wchodzi.
Dobra, tu...
Nie, bo ja w tym domu przenikam przez ściany.
No ten pokój tak już ma tutaj. A Dixon nie ma mnie w sekrecie, możesz wyjść.
A ja pamiętam.
No. <chuckles>
Ja pamiętam, że to był gdzieś jakiś, jakiś sekret taki.
No a Dixon właśnie w nim był i nie ma mnie tam.
No, byłem w nim i tam nie ma, nie ma go.
<laughs>
Jeśli chodzi o takie, to, to przy łóżku takie coś, to nie ma go.
No, zobaczymy, zobaczymy.
O! Mam go! Mam! Mam!
Masz go? Gdzie był?
Dobra, mam.
Dobra. No.
Gdzie, gdzie wy jesteście w ogóle?
Czekaj, yy, o, yy, o, odwróć się. Tutaj, czekaj, i był tutaj, w toalecie.
O, to prawie, o, ja to prawie byłem, o.
Gdzie by... nie, nie wiesz, gdzie byłem.
Nie, tu byłeś, no w tym byłeś tu.
Tu, ale tu, po prawo jeszcze, o tu. <laughs>
Czekaj, co?
O.
Tutaj, tak.
Aha, dobra, bo to się...
No to...
Ale i tak znaleziony.
No znaleziony, no dobra, no można powiedzieć, że to takie trudne to nie by...
No znaleziony. No i co, po, poziom trudny i... No nie było.
No dobra, no to teraz poziom niemożliwy, dobra?
No, zobaczymy.
No dobra, tak, podaj. Ta, niemożliwe, my nie znajdziemy go, jak znajdziemy go, jeszcze zobaczysz.
No bo jak my go na ciężkim poziomie znaleźliśmy w, nie wiem ile, dwie minuty?
Ta, niech skitra się, gdzie się kitra, gdzie chce, bo i tak go znajdziemy.
Dobra, no to ten. Yy, patrzcie, jaki sobie domek znalazłem.
O Boże, ten wojskowy to może...
Nie, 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 jak on tam wejdzie, to my go nie
No i teraz tak, no i...
Ten wojskowy jest jeszcze gorszy.
znajdziemy, nie.
Teraz tak, no nie patrzcie się już. No i teraz ja ten, dobra, okej, tu.
On się przeteleportuje gdzieś pewnie pod mapę i zaraz zacznie się bugować pomiędzy trzecim wymiarem a wymiarem e, sześciennym.
Nie no chyba. <chuckles>
Tak jest.
A tak szczerze, wiem, gdzie on się może schować. W sensie, to jest chyba pierwsza jakby taka rzecz, którą, e, którą ten sprawdzę, bo to jest takie trochę... Tam jest ciężko wejść strasznie, ale...
Według mnie to on się zdematerializuje i się zmaterializuje pewnie w Pet Simulatorze.
<chuckles>
Dobra.
Jak tam idzie chowanie się?
Yy, w sumie nawet dobrze. Możesz ten, yy, poczekajcie.
Lecimy?
Dobra, lecicie.
Dawać go, jedziemy, Alex, dawaj, znajdziemy go.
Dobra. Ja już mam plan.
Dobra, dobra, dobra. Musiałem się ułożyć tam ładnie, żeby nie było mi widać. <laughs> Dobra, yy, a tutaj wchodzą, no.
Czekaj, żeby go nie było, czyli jest w jakiejś teksturze pewnie.
Dobra.
Tak, jest na pewno jest w teksturze, bo to jest niemożliwy poziom. Czekaj, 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 czekaj. Im pewnie, im, im, im głębiej pewnie, tym wiesz, tym on, on to pewnie tak się specjalnie tutaj gdzieś głęboko chciał schować.
Okej, u góry widzę was nie ma, wszyscy poszli na dół.
Um...
Czekaj, gdzie wy poszliście, bo was nie widzę.
A, dobrze, że nas nie widzisz jeszcze.
No, nie widzę, nie widzę.
Boże, to się zgubię w tym domu, jak nie będę chodził do tobą.
No właśnie, <chuckles> to jest problem w tym, że to jest bardzo dużo tych.
<laughs> No, ale nie chcę, próbuję wejść w sekret, okej. Jeremi nie wie chyba, gdzie jest tu sekret.
Ty.
<laughs> Nie, ja tutaj.
Ja nie pamiętam, gdzie on był.
No nie wiem, no jesteś w sekrecie, tak chyba.
A tu było jeszcze jedno przejście. O.
A, no było, było coś tam chyba, dobra, mamy dalej.
Jeżeli on, jeżeli on się schował w jakimś łatwym miejscu, że nam się tylko wydaje, że go nie ma, a on, a on jest tam
Dobra, teraz tak.
No wiesz, to, to jest poziom trudny i to na pewno nie jest dach, albo jest, to ci nie powiem.
taki...
<laughs> Jeremi, Jeremi.
Jak tu się wchodziło na to?
No zobaczymy, czy wam się uda.
Dobra, czekaj, bo ja muszę się zmniejszyć i mam plan, gdzie on jest.
Dobra.
Dobra, jestem tu, jednak nie jestem.
No, dobra, zobaczymy, zobaczymy, czy wam się uda.
Nie no.
To nie jest takie proste. To nie jest takie proste. Dobra, w ogóle najlepsze jest...
A to jest serio aż tak ciężkie?
Oj tam.
No jest ciężkie, albo jest takie proste, że kłamałem, że to jest niemożliwe do zrobienia.
No właśnie, ja tak myślę, ja tak bardziej obstałem przy tej wersji, że to jest takie proste, że my po prostu szukamy nie wiadomo gdzie, a to jest gdzieś blisko.
<laughs> Albo to jest na zewnątrz.
Jest to realne. Jak, nie no, nie no, chyba.
<clears throat>
Za za raczej się, się chyba nie schował.
Albo mam specjalnego skina. O, no, nie
O, moja taktyka widzę.
Ja coś tu widziałem.
wiadomo. Co widziałeś? Gdzie?
A to Adixa widziałem. Ja Adixa widzę.
Aha, dobra.
O,
O, yy,
<laughs> O nie!
złapaliśmy się. To ja, to ja, to ja.
<laughs> Widziałem, jak złapałeś Adixa, widziałem, widziałem to.
czekaj, ja się muszę, ja się, ja się muszę do domu tepnąć, bo e, troszkę się, o, dobra.
O, dobra. <laughs> Co, Jeremi, tam szukasz?
Ja nie wiem, czego ja szukam, a ja nie wiem, czego ja nie szukam.
Kurde, gdzie on może być?
No, no mnie szukasz, mnie szukasz, na pewno, co nie?
Kurczę, czekaj.
Nikogo nie oszukasz.
Wejdę do tych kanałów jeszcze gdzieś.
Burzowych? <laughs>
Kurczę, ja nie wiem, jak stąd się wychodzi, więc jak coś, to zaginę.
O, Adix, o, ale Adixo trening robi, Adixo robi trening.
No, o.
<laughs> Adixo trenuje przy szukaniu.
Kurde, no nie wiem. Gdzie ty możesz być? Nie no, w tym łóżku? No przecież tu nie da się nawet schować nigdzie. Nie wiem, w poduszce? Nie. Nie wiem, tu, nie wiem, tu w tej szafce może?
No tak zastanawiam się, czy wiecie, czy wiecie, gdzie mogę być.
Nie, on pewnie siedzi w naszym domu, on pewnie siedzi akurat naszego domu i siedzi w naszym domu pewnie.
Pewnie jakiś secret powalony jest. Nie no, chyba aż tak to raczej nie.
No.
Dobra, jakoś tutaj szukam dalej.
Ej, bo to w rakietach jest tutaj gdzieś.
Te, ten. Dobra. Nie no, zaraz mnie znajdziecie.
Bo chyba będziemy musieli w ciepło zimno zagrać.
Co?
Chyba będziemy musieli zagrać w ciepło zimno.
Mówicie?
Yy, no, chyba tak. Nie wiem, ja też przeszedłem już dużo, dużo, ale nigdzie cię w ogóle nie widzę, nie?
Okej.
Ja tak samo, ja próbuję tutaj gdzieś <laughs> wejść, ale nigdzie go nie widzę.
<laughs> Zobaczymy, czy mnie znajdziecie.
A tak szczerze, tak szczerze byliśmy chociaż blisko jakoś ciebie, czy...
No, byliście bardzo blisko.
O!
Czekaj, ba- a, a kto z nas ko- konkretniej?
Oboje.
Ty co?
<laughs> Co?
Byliśmy oboje bardzo blisko.
No?
Tak blisko.
<laughs>
Tak blisko jak ja.
Yy... <laughs> Ty, czekaj, jakoś blisko.
Co?
Oboje byliśmy blisko, czyli on...
No, oboje byliście blisko.
Ale tak bardzo, bardzo blisko?
No, tak fajnie blisko.
Ale, ale wiesz, Mendi, bo to jest tak, że słońce jest też całkiem blisko Ziemi, a, a wiesz, a pytanie, jak blisko ciebie jesteśmy.
A, dlatego ja też mówię, że wy byliście blisko.
<laughs>
Kurde no.
No, no to ten, no byliście bliziutko.
Ale byliśmy wtedy obok siebie, ja i Adixu byliśmy wtedy obok siebie, czy tylko jeden z nas był blisko ciebie?
Y, osobno byliście blisko mnie.
Osobno.
Tak.
Osobno.
Dobra, my byliśmy razem w kanałach, więc w kanałach go nie ma.
Yy, jest to możliwe, ale pamię-,
Ale to w różnych momentach. <laughs>
ale pamiętam, że był taki jakiś bug, że dało się jakby wejść na te wentylacje, że jakby na nich się dało chodzić. Ja nie wiem, jak tam się wchodziło.
O, ktoś tu kombinuje, ktoś kombinuje coraz bliżej.
No ale ja nie wiem, jak tam... Był jakiś taki fragment gdzieś na, na tej mapie, jakby dało się chodzić jakby po tych wentylacjach jakby, co nie? Jak masz te...
No, albo poza wentylacjami.
No i właśnie nie wiem, jak tam się wchodziło.
Albo gdzieś jeszcze dalej. Gdzie jeszcze dalej można było wejść?
No nie wiem, ale czekaj, jest, jest to jakby na dobrej drodze, czy, czy nie?
<laughs> No,
Ej, panowie, bo ja się zgubiłem w podziemiu.
no to można się zgubić.
E, o, wi-, wi-, widzę cię, widzę cię.
Jak widzisz mnie?
Nie, nie, nie ciebie.
A, dobra, myślałem, że już mnie widzisz, kurczę.
Jeremiego widziałem.
Nie wiem, no.
Dobra, czy musimy wejść na wentylację chyba?
Myślę, że jakbym widza tu zaprosił, to już szybciej mnie znalazł.
Dobra, widzę cię, czekaj, zaraz się znajdziemy.
<laughs>
No jak tam się wchodziło na tą wentylację?
Nie no. Hmm. A wy na pewno myślicie, że tam jestem w środku? W ogóle? Budynku?
No dobra, już nie troluj, musisz tam być.
No jak mi nie ma w środku? No na przykład ktoś wchodzi po drabinie na dach.
Nie, nie, nie.
O, na przykład taki Remi.
A ty na kamerach tu patrzysz.
Nie. <laughs> Tego już nie. <laughs> Teraz spadł.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co? I to nie jest z kamer?
Ja nie spadłem.
Ja, on nie no, nadal jesteś na dachu, no.
A.
Racja, racja. O, teraz już się... O, po antenie jaki parkour, kurde! Ej, ładnie, ładnie, Jeremi.
Dobra, ja mam plan. Chodź do niego. Musi być, czekaj chwilę.
Jere... Ładnie, ładnie. Oj, po dachu skakanko. No, to szukasz to nieźle, dobra. <laughs> No, w dziurę nie, w dziurę nie. Dobra.
Gdzie on jest?
On widzi wszystko.
Tak, ja widzę wszystko, dobra. Nie, nie skacz!
Nie ma go na tych wentylacjach.
Jeremi, nie skocz! Naprawdę wiem, że jesteś przy krawędzi, ale nie skacz.
Na wentylacjach go nie ma jak coś.
A, okej, dobra. Nie skacz. Nie rób tego. Dobra, o, skoczył na dół przez szybkę.
Nie wiem, no czy to jest nierealne.
Zapukaj, zapukaj, Jeremi, zapukaj. Może, może coś będzie. <laughs>
Czekaj! Eee, widzę jego śpiwór, widzę jego śpiwór. Widzę jego śpiwór.
Go?
Eee, Mendi, Mendi, masz, masz pomarańczowy śpiwór, czy nie?
O kurczę. Wiesz, że nie wiem, jaki on śpiwór?
Czekaj, e, Jeremi, stawiałeś śpiwór, czy nie?
Nic nie stawiałem.
Spadłem! Nie! Wiem, gdzie on jest! Czekaj chwilę, nie mogę!
<laughs>
Gdzie on jest?
No spadłem!
Gdzie jestem? Gdzie jestem?
Czekaj, widzę, widzę twój śpiwór. Zasia-, czekaj, idę tam.
Padłem, no nie mogę.
Ale gdzie, w którym miejscu?
Eee, w tych wentylacjach.
O nie.
A gdzie są wentylacje?
Dobra, czekaj, czekaj, zaraz ci pokażę wszystko, tylko muszę iść do jego domu. Czekaj, o, dobra, eee, chodź przed dom. O, no chodź jakby tutaj. Do drzwi.
Gdzie?
Do, do drzwi chodź, wejściowych.
O nie, czekaj, spadłem. To już idę, czekaj chwileczkę.
Dobra, pokażę ci, gdzie on jest.
No.
Już idę, już idę, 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 moment, bo tutaj spadłem poza dom.
No.
O, dobra, no i patrz, chodź tutaj.
No jestem i co? Gdzie tutaj?
Tu, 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 tu.
No.
I teraz tak. E, teraz musimy iść e, tutaj na dół.
No.
O.
Idziemy.
I chodź w tych wentylacjach, dopóki nie, nie znajdziesz mojego śpiwora, bo ja postawiłem śpiwór idealnie pod jego śpiworem.
<laughs> Dobra. Zobaczymy.
O kurde, e, czekaj, muszę się powiększyć.
Leci
I tam powinien
W którą stronę?
dalej pod moim śpiworem.
być, e, tam powinien być mój śpiwór.
No, zobaczymy.
Gdzieś.
Okej.
Jak tu skoczyłeś? Ja nie mogę skoczyć nagle, co jest?
E, Po, po, do przodu, do przodu, po przodzie, po przodzie, do przodu.
No ale właśnie, ja idę do przodu i nie mogę... Co jest?
Wiecie, gdzie jesteście teraz?
No, eee...
Zobacz, Alex, Alex, chodź, chodź, chodź.
Czyli jesteście gdzieś tam na dole, tak?
Czekaj, no.
Mówię?
No, czy, no właśnie, o co chodzi?
A, tutaj też nie mogę wskoczyć, czekaj. A, musisz wejść po tej ścianie takiej przedniej, o tutaj.
No właśnie, ja, ja wchodzę po niej, ale...
Poczekaj, ale tak pytanko, Jeremi, ty trolujesz, czy mnie nie widziałeś po prostu jeszcze?
Ja cię nie widziałem.
A, dobra, dobra, okej, nieważne.
<laughs> Co?
<laughs> Nie, nie, dobra, dobra, nieważne, bo poskoczyłeś mi po głowie na chwilę.
Czekaj. Czy tylko, tylko widziałeś przed chwilą. Co?
Ale nie, no to nie teraz, ale skakał mi po głowie przed chwilą.
Dobra, a.
Myślałem, że troluje, ale mnie nie widział po prostu, dobra.
Dobra, czekaj, ja, ja to muszę drabiną.
<laughs>
Nie, to... Nie, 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 nie wiem, dopiero tu wchodziłem normalnie. Nagle nie mogę tu skoczyć w ogóle.
Jak postawiłeś gdzieś tutaj śpiwór.
No tam gdzieś powinien być mój śpiwór.
W którym miejscu dokładnie?
Nie, nie. Eee, nie wiem, gdzie go postawiłem, ale gdzieś, gdzieś tam jest mój śpiwór na pewno.
Gdzieś tam na dole?
Mam!
No. O, masz ten śpiwór?
Mam.
To we, weź do tego śpiwora i postaw sobie drabinę, jak będziesz spadał i zauważ, że tam jest, y, pod moim śpiworem jest jego śpiwór.
Tutaj gdzieś?
Faktycznie jest!
<gasps> O, siema, Mendi.
Gdzieś tu? Cześć.
Jestem na jego śpiworze.
Gdzieś tu?
Czekaj, gdzie ty byłeś dokładnie?
<laughs> Chodź ci pokażę. <laughs> Chodźcie, tepnijcie się.
No ale ja nie mogę tu wskoczyć, no.
No ale... A, nie można tu wskoczyć, bo ma małym nie można wskoczyć.
No, widzisz, te, widzisz ty...
Robić duży.
Ale ja mam normalny size wzięty.
Ej, bo ja spadłem poza mapę.
Poza... A, też tam byłem.
No dobra, to tepnijmy się do domku. Yy, tylko teraz jak to się robiło?
Dobra, czekaj.
Tak, o. O nie, dobra. Yy, to go zrespię jeszcze raz.
Dobra, no i gdzie ty byłeś niby?
Yy, dobra, patrz. Jeremi, gdzie jesteś?
E, czekaj, jestem po drugiej stronie.
To chodź.
Co może żartujesz?
Mm. Tu byłem. <laughs> No jak nie, no.
Niemożliwe.
Jeszcze Jeremi skakał po tym i
Pokaż, gdzie ty byłeś?
Niemożliwe.
się pytał... Tu byłem. Jeremi jeszcze skakał po tym i się dlatego pytałem, czy on mnie widział, czy tylko udaje, że mnie nie widział.
Poczekaj,
No co,
A po...
Mendi, gdzie ty jesteś?
co tam robisz śpiwór?
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Co? No specjalnie go tam położyłem, żeby was zmylić.
Gdzie ty jesteś, Mendi?
Ja pierdzielę. Yy, za, za dom chodź, za dom.
No, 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 nie wiem, no ale no widzowie pewnie będą się śmiali cały odcinek.
Gdzie ty byłeś, Mendi?
Tu.
Tutaj, tutaj był.
Tutaj był? Nie.
No, a wiesz, że ty potem skakałeś tu u góry?
No ja wiem, ja tu spadłem w ogóle w tą przepchą.
No tak, a ja mówię, no jak ty mnie nie... Mówię, dlatego pytam się, czy ty trolujesz, czy mnie nie widziałeś?
Nie.
A ten śpiwór tam na dole był, żeby was trollować i żebyście stracili czas na szukanie mnie na dole.
Nie.
Wredny, nie.
Nie, no jeszcze jak to zaplanował.
<laughs> Wiecie, co jest najlepsze?
No.
Że ja tam byłem schowany w tych, tych, na tych wentach, postawiłem śpiwór, jak wy zaczęliście szukać, to spadłem. I szybko tutaj, wy szukaliście, a ja przybiegłem tutaj się schować. <laughs>
O Boże. Nic już więcej nie mów, Mendi, nie, nie używaj więcej żadnych słów.
Więc no, y, jestem najlepszym ukrywającym. Widzicie, mówicie, że będzie łatwo. Nie było wcale łatwo, powiedziałem, że już trzeba się ujawnić. Więc na razie dziękuję, trzymaj do kolejnego odcinka.
Siema.